Walentyna nie zamierzała tego dłużej znosić. Nie rozumiała, dlaczego Dima zaczął się do niej tak odnosić. Przestał ją kochać. Dziś znów wrócił późno w nocy i położył się spać w salonie. Rano, kiedy wyszedł na śniadanie, Walentyna usiadła przed nim. Dym, możesz mi powiedzieć, co się dzieje? Co ci nie pasuje? Pił kawę i starał się na nią nie patrzeć. Od czasu, kiedy urodzili się chłopcy, bardzo się zmieniłeś. Nie zauważyłem. Dima, od dwóch lat żyjemy jak sąsiedzi. Ty tego nie zauważyłeś. Posłuchaj, a czego ty się spodziewałaś? W domu ciągle porozrzucane zabawki, śmierdzi jakimiś kaszkami, dzieci wrzeszczą. Myślisz, że komuś to się spodoba? Dima, ale to twoje dzieci. Wstał i zaczął nerwowo chodzić po kuchni. Wszystkie normalne żony rodzą jedno normalne dziecko, żeby sobie cichutko bawiło się w kąciku, żeby nie przeszkadzało. A ty od razu dwoje. Mama mi mówiła, ale ja jej nie posłuchałem. Takie jak ty tylko się rozmnażają. Takie jak ja. Jakie, Dima? Takie bez celu w życiu. Ale to ty kazałeś mi rzucić studia, bo chciałeś, żebym poświęciła się rodzinie. Walentyna usiadła i po chwili dodała, myślę, że powinniśmy się rozwieść. Pomyślał i powiedział, ja jestem tylko za. Tylko nie składaj wniosku o alimenty. Sam będę ci dawał pieniądze. Mąż odwrócił się i wyszedł z kuchni. Chciało jej się płakać, ale z pokoju dziecięcego dobiegł hałas. Bliźniaki się obudziły i domagały się jej uwagi. Po tygodniu spakowała rzeczy, zabrała bliźniaków i odeszła, miała duży pokój w komunalce, który dostała po babci. Lokatorzy byli nowi, więc Walentyna postanowiła się ze wszystkimi zapoznać. Z jednej strony mieszkał ponury, choć jeszcze niezbyt stary mężczyzna, a z drugiej jaskrawa dama w wieku około sześćdziesięciu lat. Najpierw zapukała do mężczyzny. Dzień dobry, jestem waszą nową sąsiadką. Chciałabym się poznać, kupiłam ciasto. Proszę przyjść do kuchni na herbatę. Walentyna starała się uśmiechać. Mężczyzna zmierzył ją wzrokiem, a potem mruknął. Nie jem słodkiego. I zamknął jej drzwi przed nosem. Walentyna wzruszyła ramionami i udała się do Zinaidy Jegorowny. Ta zgodziła się dotrzymać jej towarzystwa, ale tylko po to, żeby wygłosić przemówienie. A więc tak, lubię odpoczywać w ciągu dnia, ponieważ wieczorami oglądam seriale. Mam nadzieję, że wasze dzieci nie będą mi przeszkadzać swoimi krzykami. I bądźcie tak dobre i pozwólcie im biegać po korytarzu, niech niczego nie ruszają, nie brudzą i nie łamią. Mówiła długo, a Walentyna z tęsknotą myślała, że życie jej tutaj nie będzie słodkie. Oddała chłopców do przedszkola.
A sama zatrudniła się tam jako niania. Było to bardzo wygodne, pracowała akurat do momentu, kiedy trzeba było odebrać Andrzeja i Jurę do domu. Płacili grosze, ale przecież Dima obiecał pomagać. Pierwsze trzy miesiące, kiedy trwał ich rozwód, Dima rzeczywiście im podrzucał pieniądze, ale od rozwodu minęło już tyle samo czasu, a pieniędzy od niego nie było. Walentyna od dwóch miesięcy nie mogła zapłacić za czynsz. Relacje z Zinaidą Jegorowną pogarszały się z każdym dniem. Pewnego wieczoru, kiedy Walentyna karmiła chłopców w kuchni, wpłynęła tam sąsiadka w atłasowym szlafroku. Moja droga, mam nadzieję, że rozwiązałaś swój problem finansowy. Nie chciałabym przez ciebie stracić prądu lub gazu. Walentyna westchnęła. Nie, jeszcze nie rozwiązała. Jutro pojadę do byłego męża, coś zupełnie zapomniał o dzieciach. Zinaida Jegorowna podeszła do stołu. Ciągle karmisz ich makaronem. Wiesz, że jesteś złą matką. Ja jestem dobrą matką, a tobie radziłabym nie wtykać nosa, gdzie nie trzeba. Co się tu zaczęło? Zinaida Jegorowna wrzeszczała tak, że aż uszy bolały. Na krzyk ze swojego pokoju wyszedł Iwan, sąsiad Walentyny z drugiej strony. Przez chwilę słuchał, jak Zinaida Jegorowna przeklina Walentynę, chłopców i w ogóle wszystko, co widzi dookoła. Potem odwrócił się i zniknął w pokoju. Wrócił po chwili, rzucił na stół przed Zinaidą Jegorowną pieniądze i powiedział: zamilknij, masz na czynsz. Kobieta zamilkła, ale kiedy Iwan zniknął, zasyczała do Walentyny: pożałujesz tego. Walentyna przepuściła te słowa mimo uszu, potem okazało się, że bardzo źle. Następnego dnia pojechała do Dajmi. Ten jej wysłuchał i powiedział: mam teraz trudny okres, nie mogę ci nic płacić. Dima, ty żartujesz? Muszę czymś karmić dzieci. To karm, przecież ci nie zabraniam. Pozwę cię o alimenty. Oczywiście, pozwij. Moja oficjalna pensja jest taka, że będziesz dostawać grosze i postaraj się więcej mnie nie niepokoić. Walentyna wróciła do domu i płakała, do wypłaty jeszcze tydzień, a pieniędzy prawie nie ma, ale w domu czekała ją kolejna niespodzianka i dzielnicowy. Zinaida Jegorowna napisała na nią oświadczenie, w którym napisała, że Walentyna grozi jej życiu, a jej dzieci są głodne i bez opieki. Dzielnicowy przez godzinę przeprowadzał z nią rozmowę, a na pożegnanie powiedział: muszę powiadomić opiekę społeczną. Posłuchajcie, o czym powiadomić? Przecież nie zrobiłam nic złego. Taki jest porządek. Jest sygnał, trzeba go odpracować. Wieczorem Zinaida Jegorowna znów przyszła do niej do kuchni. A więc tak, moja droga, jeśli twoje dzieci jeszcze raz mi przeszkodzą w ciągu dnia, Będę zmuszona zwrócić się bezpośrednio do opieki społecznej. Co wy robicie? Przecież to dzieci, nie mogą siedzieć cały dzień w jednym miejscu. Moja droga, gdybyś je normalnie karmiła, to chciałoby im się spać, a nie biegać. Wyszła z kuchni, a chłopcy przestraszeni patrzyli na matkę. Jedźcie, moi kochani, ciocia żartuje, ona tak naprawdę jest dobra. Wróciła do kuchenki, żeby otarć łzy i nawet nie zauważyła, że do kuchni wszedł Iwan. W rękach miał ogromną torbę. Podszedł do jej lodówki, w milczeniu ją otworzył i zaczął wkładać do niej produkty. Wania, przepraszam, pomyliłeś lodówkę. Nawet się nie odwrócił. Wypełnił lodówkę produktami i tak samo w milczeniu wyszedł z kuchni. Walentyna nie wiedziała, co opowiedzieć. Po wypłacie zapukała do sąsiada. Otworzył od razu, jak zwykle ponury i milczący. Wania, jestem ci winna pieniądze za produkty. Oto dwa tysiące, potem przyniosę jeszcze, tylko powiedz ile. Idź, nie trzeba nic. I znów zamknął jej drzwi przed nosem. Walentyna nie zdążyła nic zrobić, bo z kuchni dobiegły krzyki Zinaidy Jegorowny, rzuciła się tam. Chłopcy stali, a Zinaida Jegorowna krzyczała, wskazując na kałużę herbaty przy stole. Bezdomni, bezpańscy, co z was wyrośnie z takim wychowaniem? Walentyna wysłała dzieci do pokoju. Wytarła podłogę i wróciła do siebie. Nie rozumiała, jak dalej żyć. Chłopcy siedzieli grzecznie na łóżku, Walentyna przysiadła obok. No, co się zasmuciliście? Trzeba trochę pocierpieć, na pewno coś wymyślę i wyjedziemy stąd. Chłopcy przytulili się do niej z dwóch stron, objęli ją rączkami, a następnego dnia wieczorem zadzwonili do drzwi. Iwan był na drugim miejscu. Walentyna otworzyła drzwi. Na progu stały dwie nieznajome kobiety, dzielnicowy i jeszcze jakiś mężczyzna. Dzień dobry, do mnie. Jedna z kobiet surowo na nią spojrzała. Walentyna Siergiejewna Żestkowa. Tak, jesteśmy z opieki społecznej. Z opieki społecznej? Przepraszam. Po C O. Proszę wejść. Kobiety przeszły się po pokoju, zajrzały do lodówki, odrzuciły koc na łóżku. Zbierz dzieci. Co? Zwariowaliście, nie oddam nikomu moich dzieci. Andrzej i Jura objęli ją z dwóch stron i już płakali. Nie rozumieli, co się dzieje. Jedna z kobiet dała znak dzielnicowemu, ten podszedł i zaczął odrywać od niej chłopców. Mamo, mamusiu, nie oddawaj nas. Walentyna walczyła jak mogła, trzymała dzieci, ale drugi mężczyzna wykręcił jej ręce. Mamusiu. Widziała przez mgłę, jak chłopcy wierzgają, biją się w histerii, ich oczy były pełne przerażenia. Znów się szarpnęła, udało jej się wyrwać od mężczyzny.
Ale przed nią stanął dzielnicowy. Przekazał już Jurę kobiecie, a we dwoje szybko nieśli chłopców po schodach. Dzieci krzyczały tak, że krew w żyłach stygła. Dzielnicowy trzymał ją, dopóki krzyki dzieci nie ucichły, a od podjazdu nie odjechał samochód. Dzielnicowy rozluźnił uścisk i Walentyna runęła na podłogę, wyła jak ranny zwierz. Po pięciu minutach w pokoju nie było już nikogo oprócz niej. Walentyna podniosła się, rozejrzała się, jej wzrok padł na duży topór. Był u babci, kiedy jeszcze było tu ogrzewanie piecowe, potem jakoś nikt go nie wyrzucił. Walentyna wstała, wzięła topór, zważyła go w ręce, lekko się uśmiechnęła, choć uśmiech ten bardziej przypominał grymas. Wyszła z pokoju i skierowała się do drzwi Zinaidy Jegorowny. Kiedy drzwi zostały wyłamane, przerażona Zinaida schowała się pod łóżkiem, ktoś złapał Walentynę. Głupia, co ty robisz? Komu robisz gorzej? To był Wania. Walentyna westchnęła. Teraz już wszystko jedno, w ogóle nie ma różnicy. Wania zaciągnął ją do siebie, położył na kanapie, dał jakąś tabletkę. Walentyna posłusznie ją połknęła. Wiedziała, że jak tylko Wania się odwróci, ucieknie. Wiedziała, dokąd pobiegnie, do mostu. Ale nagle jej głowa stała się ciężka, oczy nie chciały się otworzyć. Walentyna zasnęła. Iwan nie żałował snu na podwórku. Wyszedł z pokoju i skierował się do Zinaidy Jegorowny. Ta siedziała rozczochrana przy stole i piła walerianę. Dość. Och, Wania, nie myślałam, że tak to się skończy. Myślałam, że ją tylko postraszymy. Ona i tak się wyprowadzi. Wyprowadzi się. A więc tak. Jutro niech zabierze wszystkie swoje listy. I módl się do Boga, żeby wszystko się dobrze skończyło, bo inaczej mogę nie upilnować Walentyny. Wtedy będziesz miała przechlapane, Zinaida Jegorowna drobnymi ruchami pokiwała głową. Przez cały miesiąc Walentyna zbierała zaświadczenia, referencje, zdawała jakieś badania na obecność alkoholu. Nawet nie myślała, że będzie to wszystko robić. Opuściła ręce, uznając, że wszystko jest bezcelowe, nic nie pomoże. Ale Iwan, wciąż ponury i zrzędliwy, nie pozwalał jej zostać samej ani na minutę i cały czas ją popychał. Kiedy stało się jasne, że dzieci mogą zostać zwrócone, Walentyna jakby się obudziła. Wania, przecież to wszystko dzięki tobie. I wtedy on po raz pierwszy się uśmiechnął. Tak smutno. Ja też miałem dzieci, ale nie mogłem im pomóc, nie ma ich już pięć lat, a twoim można pomóc. W noc przed tym, jak komisja miała podjąć decyzję, Walentyna nocowała na kanapie w pokoju Iwana, jak zwykle ostatnio, ale nie mogła zasnąć. Iwan też chyba nie spał. Wania, nie śpisz. Opowiedz, co się stało z twoimi dziećmi. Iwan pomilczał, a potem zaczął mówić monotonnym, niewyraźnym głosem.
Miałem rodzinę, żonę, dwóch chłopców, ale nie doceniałem tego, myślałem, że są i dobrze. Po wypłacie piłem z kumplami, w domu krzyczałem, zdarzało się. A potem nagle żona odeszła z dziećmi do prywatnego domu, który odziedziczyła po przodkach. Miesiąc czekałem, udawałem dumnego, a potem nagle zrozumiałem, że nie mogę bez nich, pojechałem do nich, chciałem wszystko powiedzieć. Ale nie zdążyłem. Przyjechał, a dom tej nocy spłonął razem z mieszkańcami. Zwarcie w instalacji elektrycznej. Zamilkł, a potem kontynuował, zacząłem dużo pić, często się bić, trochę ich okaleczyłem, wsadzili mnie na trzy lata. Wyszedłem, sprzedałem mieszkanie, żeby zrekompensować im szkody. Wróciłem do tego pokoju, przyjęli mnie z powrotem do fabryki. Walentyna wstała i podeszła do Iwana, wzięła go za rękę, ale on westchnął i wyciągnął rękę. Śpij, jutro na komisji, żebyś była jak ogórek. Żestkowa. Tak, to ja. Oto dokumenty, lepiej pilnuj swojego życia, żeby się to więcej nie powtórzyło. Walentyna tępo patrzyła na papiery. Kobieta, która je przyniosła, nagle się uśmiechnęła. Czego stoisz? Jedź, zabierz swoich. Walentyna miała miękkie nogi, Wania ją podtrzymywał, kiedy stali w jakiejś poczekalni. Mamo, mamusiu. Jura i Andriusza zawisły na niej, wszyscy płakali, nawet Iwan odwrócił się i strącił jakąś drobinkę z oka. No dobrze, dość płaczu, jedziemy do domu. Życie stopniowo się układało, Zinaida Jegorowna nie wychodziła ze swojego pokoju. Walentyna z pomocą Iwana dostała pracę jako technik w tej samej fabryce i teraz nie musiała liczyć, czy wystarczy jej na chleb. Oczywiście nie zarabiała milionów, ale jeśli rozsądnie, to na wszystko wystarczało. Jedno ją martwiło, Wania stał się zupełnie ponury. A pewnego razu przypadkowo zrzuciła jego kurtkę z wieszaka, z kieszeni wypadł telefon i zaświecił się. A na wygaszaczu ekranu była ona, Walentyna, uśmiechnęła się, wzięła telefon i po chwili zastanowienia poszła do jego pokoju. Wania leżał na kanapie i patrzył w sufit, jakby się przestraszył, widząc ją, a Walentyna przysiadła obok. Wiesz, Iwan, zawsze bałam się powiedzieć coś zbędnego i bardzo wiele nie zdążyłam powiedzieć ludziom, którzy byli obok. Ktoś odszedł, komuś te słowa już nie są potrzebne. Najstraszniejsze jest żałowanie tego, co powinieneś był powiedzieć, a nie zdążyłeś. O czym ty? Po prostu, jeśli ty nie możesz, może ja spróbuję. Boję się, że będziesz się ze mnie śmiał, ale spróbuję. Wania, wyjdź za mnie. Wania długo na nią patrzył, a potem wziął jej twarz w swoje ręce i powiedział: nie umiem pięknie mówić, wiedz po prostu, że zrobię wszystko dla was z chłopcami. Dziękuję wszystkim za wysłuchanie. Subskrybujcie kanał. Będę wdzięczna za lajka pod filmem. Jeśli podobała Ci się ta historia, zasubskrybuj kanał. Do zobaczenia.